Piękna impreza, fantastycznie jest nieziemsko.
Wesoło. Zajebiście. Męcząco. I gorąco.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil.
Dziewicza impreza, <laughs> ale my ją rozdziewiczymy i <laughs> będzie super.
Brakuje śniegu, bo narty mamy.
Narty macie?
No jasne.
Pokażcie.
No, schowane.
Niedaleko z Wrocławia. Pogoda dopisała, więc czemu nie?
Ciepło?
Cześć. Cześć. Ej, jest ciepło, wręcz gorąco.
Gorąco, za gorąco.
Zamówiona pogoda przez organizatorów.
Tak jest. Konkretnie. Klimat jest super.
Wystarczy. Dobrze jest.
Dobrze jest, nie trzeba psuć. Klimat jest super, widoki też są super, no i impreza też fajna.
No, miejsce jest cudowne.
Fajnie się kręci.
Absolutnie. Miejsce jest bajkowe.
Nic dodać, nic ująć.
I siano przed sceną to jest to, co powinno być na każdym zlocie po prostu.
Miejsce jest bajkowe.
To jest
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Ale jest zajebiście. Ważne, że jest piwo.
Sianeczko.
Że jesteśmy my.
Tak.
To jest grill.
Co?
Piątek! Skąd to takie? Skąd to takie? Pokażcie!
A czy pójdzie na niemiecką stację?
Pójdzie!
Where are you from?
I'm from Norway.
Wow.
Yeah, it's been a long ride, but it's been a nice ride.
Yeah?
So I'm glad to be here.
Wow.
Yeah, having a really good time.
Thank you.
Thank you.
Thing you have to do. Gotta go, gotta go, gotta go now. But if ain't gonna hear my soul round. But if ain't gonna hear my rolls, and if I can leave you have to roll. Everything but a thing to be, everything that I have to see, everything that I leave my review rolls. I know what I do, what a thing that I have to do, and a thing that I hear me review. I'm on a highway, on a runway, like the trouble save me. And my treasure, with my pleasure, everything you have to be. Gotta go, gotta go, gotta go now. But I think gonna have my soul round. But I think gonna read you hate me. Don't come have you Harry wanna be.
3, 2, 1, start!
Jazda!
I ciśnie.
Ciągniecie, ciągniecie, ciągnąć!
Proszę obserwować kufel Wikinga.
Dobra, Wiking opróżnił, proszę, bardzo pięknie.
I jest Bogdan i kolega Mały i Bogdan, pierwsze miejsce. Trzecie miejsce Hey Joe. Oczywiście Wiking, jak zwykle, pierwszy, ale niestety przez wszystkie nasze zloty, wszystkie nagrody ściągał i nikt nie chciał brać udziału w konkurencjach.
Dlatego tym razem poza konkursem. Występ szkoleniowy.
To dzisiaj jest bardzo piękny dzień, ładny, nie? Ale wiecie, na czym polega picie piwa? Powiem wszystkim, na czym to polega. Nie, po prostu ssasz, ale w tym momencie, co ssasz, trzeba łykać to, co masz w ustach. Rozumiesz? A tego to trzeba się nauczyć. Było kiedyś tak samo picie piwa przez słomkę, nie? 3 maja w parku, piękne do wygrania, 10-litrowa butla szampana, oryginalnego, zaznaczam francuskiego. Idę sobie z moją maleńką, bo moja ma 1,50 m wzrostu, blondyneczka malutka. Michały piąteczki, nie? Na wysokich obcasikach sobie dupcią kręci, zasuwa. Idziemy i ogłaszają konkurs picia piwa przez słomkę. Idziemy. Ale z butelek. Zasada jeszcze jedna jest, proszę Państwa, taka. Tutaj tego nie robimy, ale zasada jest, kto pierwszy wypija, przewraca butelkę nad głową i wszyscy kończą picie w tym momencie. I przewracają butelkę na głowę, czy kufel, czy butelkę. Taka jest zasada.
Dobra, to następny konkurs tak będzie wyglądał właśnie.
Ale teraz tak, i słuchajcie, o co chodziło. Stajemy, patrzę na tych facetów, no napompowany dobrze, jeden, drugi, trzeci, czwarty, nie? Będą mokrzy. A rurka, myślę sobie, jak będzie z McDonalda, to będzie super, bo taka grubsza jest, nie? Ale dali takie słomeczki cieniutkie, no nic, wrzucamy to w butelkę, startujemy. 3, 4, start, ja 3 zaciągi i harczy, flacha pusta, do góry głowa, puf, a oni dopiero po tyle powypijali, bo jak on, to co? To nie ma. Na głowę, lać po głowie. Umowa jest umową, leją po głowie jak pieron.
Punk rocker now. Punk punk, punk rocker, punk punk, punk rocker, punk punk, punk rocker, punk punk, punk rocker now. Yeah.